Jesteśmy na targach TRAKO. To największe i najbardziej prestiżowe wydarzenie branży kolejowej w Polsce. Za nami stoisko HARTING. Prezentujemy nasze produkty oraz rozwiązania. W tym roku zaskoczyliśmy naszych uczestników, ponieważ na naszym stoisku pojawił się piłkarski akcent. Firma HARTING jest sponsorem od ponad półtora roku drużyny amfutbolowej WKS Śląsk Wrocław. Chcieliśmy się tym pochwalić oraz pokazać, jak wspaniałą inicjatywę wspieramy. W tym roku na nasze stoisko zaprosiliśmy wyjątkowego gościa. Jest nim reprezentant polskiej drużyny amfutbolowej, Gabriel Stańkowski.
Chciałbym bardzo podziękować firmie HARTING za zaproszenie oraz za możliwość wzięcia udziału w tym wydarzeniu. Dzięki firmie HARTING nasza drużyna może się prężnie rozwijać i każdy z nas spełnia swoje marzenia.
Na naszym stoisku mamy konkurs, mamy koło fortuny, rozdajemy gifty z logiem HARTING, promujemy tą wspaniałą inicjatywę, jaką jest wspieranie amfutbolu.
Aby dołączyć do zabawy, należy spełnić jedną z dwóch zasad. Pierwsza, pozostawić swoją wizytówkę. Drugą opcją jest zaobserwowanie naszego profilu na LinkedInie. Następnie przystępujemy do kręcenia kołem, odpowiadamy na pytanie i zgarniamy gadżeciki.
Cieszymy się, że byli Państwo na naszym stoisku. Dziękujemy za odwiedzenie i do zobaczenia za 2 lata na TRAKO.